Siema, dzisiaj już jest czwarty odcinek.
Witamy Państwa ze słynnego olimpijskiego śnieżnego Sapporo w Japonii. Mamy dziś wspaniałe warunki do odbycia. Słoneczna aura i delikatny wiatr od czoła towarzyszą nam od rana i myślę, że przyniosą dobre skakanie.
Tak.
Tak, ja myślę, że Pan Bóg jest jednym z największych fanów skoków narciarskich.
Chociaż to dociągnął, bo było słabo. Jest. Ale dociągnięcie się udało. Załapę się. O, jestem. dziesięć. Uuu, słabo mi się.
Przy dzisiejszej przez lata był na ustach wszystkich i ta sława stała się dla niego całym światem. Znów pruje powietrze jak orzeł.
A, mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
Wybicie było naprawdę dobre.
No ale zgodzisz się chyba, że wciąż powinien popracować nad lądowaniem.
Jest. Tutaj mam dużą przewagę nad nimi. To będzie miejsce około dwudziestego drugiego. Dobrze, skaczemy.
Dziś jest dość sucho i mam nadzieję, że tak pozostanie.
Kukury. Muszę przebić kukuryku. Pamiętacie z poprzedniego odcinka rywalizację z Mantą?
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
Manta chyba teraz odpadnie, bo mam coś takie wrażenie. No kurde, no.
Czas przemija.
Manta, Manta, Manta. No, Manta. Dobra, zobaczyłem w ogóle i tym. O, William Manta. No, no ale był dalej, ale był dalej. Dobra. Już to są drugie zawody. Kupiłem nowe narty.
Stolica Norwegii, słoneczne Oslo i słynna skocznia w Holmenkollen wita wszystkich Państwa.
I słabo muszę.
Ciągle zmieniający się kierunek wiatru na pewno nie pomaga w oddaniu dobrego pierwszego skoku. Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
Mało brakowało.
Je, je. Teraz mam...
Przez lata był na ustach wszystkich.
A słabo skoczył chyba. Dobra.
sto pięć. Mało brakuje, żebym go przeskoczył.
Nieprawdopodobne. Tak jakby coś dodało mu skrzydeł.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Nic, ja tylko byłem pod wrażeniem.
Kurde, no. Dobra, zostawimy to już. Jak to jest? dwudziesty piąty.
Bez choinek sponsorów kariera...
Kurde, no ale ta manta głupia. Dobra, w następnym odcinku skończymy ten sezon, bo teraz to... No, jedne zawody czterech skoczni będą. O, salak.
Amerykańskie miasto Igrzysk Olimpijskich Salt Lake City stanie się dzisiaj terenem rywalizacji najlepszych skoczków świata.
A dobra, pięć zrobimy, bo szybko nam to idzie.
Wspaniały start.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
Jest! Ten mój najlepszy skok.
Czas przemija tak samo
Manta, manta.
Bez choinek sponsorów kariera skoczka
Manta, manta. Słabo, słabo. Miejsce dwudzieste manty. dwudziesty, trzydziesty, czterdziesty.
należy do tych zawodników, którzy nie tylko kobiety przyprawiają o szybsze bicie serca.
Naprawdę? Usiłujesz mi coś powiedzieć?
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Zaniesie go to daleko?
Jest. To będzie które, które, które.
Nie wiem, czy ten wynik wystarczy, by przeszedł do...
Jest. Wystarczy. A manta. Dobra, zobaczymy jak manta skacze.
Ma dobrą dla skoczka budowę, ale niezależnie od tego musi pokazać prawdziwą klasę, żeby być zauważonym.
Bo chcę te jego skoki zobaczyć.
Myślisz, że naprawdę zawalił ten skok?
Myślę, że tak.
Ja też myślę, że tak. Będzie miejsce
Na szczęście nie ma dzisiaj mocnego...
siódme.
Ale warto... Musisz wiedzieć, skąd wieje wiatr, nim wykona skok.
Oby mi się udało teraz daleko.
Co to miało być?
Nie mam pojęcia.
Kurde, że tylko lepiej od Manty. Jest do tego telemark.
Wiatr z pewnością trzyma.
Myślę, że ta rywalizacja z Mantą będzie na mój korzyść, na moją korzyść. Yy, no, malutko już nas wyprzedza, ale jednak nas wyprzedza.
Mamy nadzieję, że będziecie Państwo wraz z nami obserwowali dzisiejszy konkurs Pucharu Świata w norweskim Trondheim. No, mówiąc trywialnie, schrzanił ten skok.
Hm. Czanił ten skok.
Niestety dobre wyjście z progu to dla niego prawdziwe wyzwanie.
Dobra, zrobimy to tak.
Mamy nadzieję, że będziecie Państwo wraz z nami obserwowali dzisiejszy konkurs Pucharu Świata w norweskim Trondheim. Zdobycie w tym sezonie Pucharu Świata i zwycięstwo w turnieju czterech skoczni jest jednym z największych dokonań w karierze każdego skoczka.
Na pewno ten, kto tego dokona, zostanie wpisany do annałów historii skoków narciarskich.
Dobra, sto dwa.
Tak.
Ładny, bezproblemowy początek.
Jest, to, to będzie miejsce pierwsze, pierwsze będzie na P.
Ale musi pracować nad sylwetką w czasie lotu.
No!
To z pewnością przyniesie mu...
Co jest? Słabo. Kurde, Manta lepiej.
Śnieg i deszcz z pewnością nie pomagają zawodnikom w oddawaniu dziś dobrych skoków. Za późno, znowu, po prostu za późno.
Kurde.
Cóż, nic już na to nie poradzimy. Z pewnością daleko nie zaleci.
Dobra, niech te zawody ujdą tak jak ujdą. Nie dziadostwo.
Pogoda jest piekielnie zmienna. W jednej chwili mamy...
Dobra, patrzyłem. Dobra, patrzyłem ile nagrywam. Myślę, że jeszcze jedne zawody zaliczymy.
Witamy z miejsca ostatnich Mistrzostw Świata, gdzie Adam Małysz zdobył tytuł Mistrza Świata. Fińskie Lahti wita Państwa. Aby zebrać wszystkie nagrody, zwycięzca będzie musiał wykazać się dobrym przygotowaniem w czasie całego sezonu Pucharu Świata.
Każdemu z nich życzymy dużo szczęścia.
Zaczął perfekcyjnie.
Wygląda to bardzo dobrze.
Jego konkurenci
Dobra, szybciutko to robimy, żeby jeszcze zdążyć te inne zrobić.
Za późno znowu, po prostu za późno.
Cóż, nic już na to nie poradzimy. Z pewnością daleko nie zaleci.
To kompletna porażka.